Minister szkolnictwa wyższego doceniła osiągnięcia naukowe studentów Wyższej Szkoły Zarządzania i Administracji w Zamościu.
W tym roku nasi studenci otrzymali 7 stypendiów i to jest najwięcej spośród niepublicznych szkół wyższych. A w związku z tym, że ja zajmuję się statystyką, lubię sobie jeszcze coś policzyć. Gdyby przeliczyć tę liczbę przyznanych stypendiów na 1000 studentów, to jest to jeden z najwyższych wskaźników w ogóle w Polsce, dlatego że my nie możemy się równać pod względem liczby studentów na przykład z Uniwersytetem Warszawskim, który otrzymał 104 stypendia, ale tam jest 50 tysięcy studentów, a u nas jest 1800 studentów, czyli ten wskaźnik jest dużo wyższy.
Kryteriów oceny jakości kształcenia studentów jest kilka i to na ich podstawie minister nauki i szkolnictwa wyższego przyznaje co roku stypendia za wybitne osiągnięcia w nauce.
W tym roku właściwie te kryteria zostały bardzo zawężone. To jest po prostu praca naukowa. Praca naukowa mierzona przede wszystkim liczbą publikacji i to publikacji w tak zwanych czasopismach punktowanych.
Uzyskanie takiego stypendium jest bardzo trudne. Wystarczy powiedzieć, że na 1 800 000 studentów w Polsce w tym roku akademickim uzyskało je 970. To oznacza, że takie stypendium uzyskuje co 1850 polski student.
Te 7 stypendiów to nie jest przypadek. My od 2004 roku, kiedy to szkoły niepubliczne mają możliwość, czy studenci szkół niepublicznych otrzymywać takowe stypendia, do tej pory 49 studentów otrzymało stypendium. W ubiegłym roku było to 5 studentów, ale na przykład 2 lata temu było to 11 studentów. Cóż, myślę, że tkwi to w dobrej pracy ze studentami, to znaczy w umiejętności, nazwijmy to brzydko, wychwytywania czy zauważania tych studentów już na pierwszym roku.
I jeżeli dodamy, że stypendium ministra nie przeszkadza w otrzymaniu stypendium rektora za osiągnięcia w nauce w wysokości 4000 zł, to wniosek nasuwa się sam.
Jeszcze z piosenki chyba Rosiewicza, student biedny, ale pan. No chyba nasi, ci przynajmniej studenci właśnie są panami.
Studiowanie w Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji w Zamościu, oprócz tego, że daje dobry zawód, po prostu się opłaca.